Siemanko, z tej strony JagGameplays. Jak widzicie, jesteśmy dzisiaj na serwerze Wasserfalla, czyli naszego znanego Minecraft Polska. Będzie to krótki odcinek informacyjny, gdyż zamierzam nagrywać walki P V P z tego serwera, które będą oczywiście na moim kanale. Mam nadzieję, że wam się spodobają, ale to wszystko zobaczy się w przyszłości. Tak więc y, krótko i na temat. Jest to serwer Wasserfalla, jak to wcześniej wspomniałem. E, wcześniej też wspomniałem, że będę tutaj nagrywał walki, no i myślę, że tyle jak na razie informacji wystarczy. Okej, tutaj ktoś upuścił, dosyć fajna stacuszka. No i ka-, no i tak, jest to serwer, serwer, e, mm, serwer P V P. E, no wiadomo, są, są dwie drużyny, które się będą naparzać na cało, po całości. Będę z tego nagrywał, jak już wcześniej wspomniałem. No i tak, e, podam wam I P tego serwera w adnotacji, co sobie znajdziecie i będziecie mogli spróbować własnych sił na owym serwerze. A myślę, że warto, ponieważ serwer bardzo ciekawie się zapowiada. Pierwszy raz jestem na tym serwerze, no i wrażenia są dosyć fajne. Mam nadzieję, że wy również dołączycie i będziecie się świetnie bawić na takim serwerze, ponieważ jak widać jest on dosyć popularny i często uczęszczany przez graczy. <clears throat> Więc tak, jak już wcześniej wspomniałem jeszcze, to był tak krót-, krótki odcinek informacyjny polegający tylko na poinformowaniu was o takim, o takiej to mojej idei. Okej, tutaj macie zasady. Tak, zasady tego serwera. Myślę, że są zwięzłe, dosyć konkretne. Nie trzeba więcej mówić. Wiadomo, jakie są zasady na serwerach P V P. No i myślę, że to by było jak na razie na tyle. E, myślę, że następny odcinek, e, już z walk P V P pojawi się najwyżej pojutrze, chociaż postaram się nawet jutro nagrać. Ale wszystko się zobaczy, jak się ułoży. Okej, tymczasem żegnam się z wami. Myślę, że to by było na tyle na dzisiaj. Miał być to krótki, informacyjny odcinek. Myślę, że się spodobało. Jak zwykle zachęcam do komentowania oraz oceniania. Jest to m-, motywujące. Pozostawcie po sobie jakąś ocenę, ponieważ to też motywuje do dalszej pracy i poprawiania błędów, które się ewentualnie pop-, e, popełniło albo, e, zostały gdzieś tam niestety. Mm, a zresztą nie wiem, nie będę przytła-, przytaczał tutaj różnych przykładów o błędach, zresztą po prostu wiecie, że je poprawię, jeżeli ocenicie. E, no dobrze, tak więc to by było na tyle. Jeszcze raz żegnam się z wami i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, do zobaczyska.